Sztandar został po prostu tutaj ufundowany przez naszych członków, ale też fundatorów i cieszymy się bardzo, że tutaj właśnie mogliśmy liczyć na wsparcie z zewnątrz i chcieliśmy docenić to, ponieważ no, była taka potrzeba, idea tutaj wśród naszych członków, żeby po prostu koło miało sztandar, ponieważ jest to koło dość aktywne, jeździ na różne uroczystości i ten sztandar jest to taki symbol jedności, tarczy, pod którą po prostu można czuć się bezpiecznie. I dzisiaj dopełniamy tych elementów, elementu nadania. I teraz zanim to się stanie, drzewiec zabiera, zawiera właśnie symboliczne gwoździe, gwoździe tych osób, tych instytucji, które wsparły tę fundację sztandaru. I teraz poprosimy właśnie o to, aby dokonać symbolicznego nabicia gwoździ.
To będzie symboliczne.
Dzisiejszy dzień jest też dniem takim, w którym właśnie obchodzimy dwudziestolecie koła. Był to rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty siódmy, kiedy tutaj koło po jedenastoletnim okresie przerwy zreaktywowało swoją działalność i dodam, że właśnie tą osobą, która to uczyniła, był obecny pan prezes, czyli pan Jan Tomaszewski. Bo był czas, że istniały, istniało koło powiatowe, potem powstały koła gminne i przyszedł tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty rok, kiedy wystąpiły problemy, problemy związane z zaatakowaniem przez warozę, problemy właśnie z zaopatrzeniem w cukier. Dużo pasiek po prostu wtedy zostało jak gdyby zniknęły. I dzięki po wielu, wielu latach tutaj zostało to reaktywowane i właśnie pod pieczą tutaj koła w Wójcinie jest koło, które działa na terenie jeszcze dwóch sąsiednich gmin. Gminy Czas Stary i gminy Bolesławiec. Przepraszam, jeszcze popełniłam gafę pana prezesa Polskiego Związku Pszczelarskiego.
Przekazuję w imieniu Polskiego Związku Pszczelarskiego sztandar, który ma Was jednoczyć i dawać Wam siłę w dalszym działaniu, w krzewieniu pszczelarstwa regionu i też polskiego pszczelarstwa.
Sztandar przyjmując, przyjmujemy też na swe barki zobowiązanie dalszego naszego zaangażowania w dobro polskiego pszczelarstwa. Sztandar nasz wykonany jest z tkaniny obszyty złotą frędzlą. Awers stanowią naszyte na zieloną tkaninę symbolizującą przyrodę, rośliny, pełna nazwa koła. Szkic terenu działania koła ze wskazaniem trzech gmin: Bolesławiec, Czastary i Łubnice wraz z ich herbami i podkreśleniem rzeki Prosny, tworzącej piękną dolinę. Rewers sztandaru zdobi na miodowym tle i w jednej komórce plastra miodowego wizerunek świętego Ambrożego.
Gratuluję życzę dalszych sukcesów. Pan Adam, tak? Pan Adam Wilczyński, dyplom za wybitny wkład w rozwój polskiego pszczelarstwa, yy, przyznany przez Zarząd Polskiego Związku Pszczelarskiego, podpis sekretarz Polskiego Związku Pszczelarskiego Czesław Korpysa, prezydent Tadeusz Sawaj. Gratuluję.
Wszystko przejął, zamiast medal dać Janowi, a dyplom. Panie prezesie, pan miał dać medal.